Kosmetyczka i fryzjerka znają Cię od lat. To profesjonalistki, zadbają o Twoje włosy i ciało. Są blisko. Umów się. Ubierasz się oryginalnie, nie lubisz sklepowych kolekcji. Chcesz skrócić spódnicę, naprawić spodnie? Swarzędzkie krawcowe na pewno Ci pomogą.
W tym roku mamy trochę szał na długie sukienki, także walczymy z długimi sukienkami, ale to w zależności kto co lubi nosić. Mam stałych klientów takich od dziesięciu lat. No, dla mnie ci klienci są przesympatyczni, ja ich bardzo, no lubię ich bardzo. No, jakoś tam współpracujemy z sobą, także nie narzekamy na siebie przez te dziesięć lat. No ja uważam, że taka akcja jest potrzebna, bo my mieszkamy w tym mieście wspólnie, żyjemy tu wspólnie, no powinniśmy się też wspierać, tak? Chodzić do naszych fryzjerów, do naszych kosmetyczek, do naszych zakładów usługowych, do naszych sklepików. No, nasze miasto no to nasze.
Czyszczenie odzieży, czyszczenie odzieży ekologiczne, pranie, pranie na sucho, prasowanie. Mamy również w usługach magiel, a także od niedawna możemy poszczycić się praniem dywanów oraz, co jest nowością, czyszczeniem odzieży, a tutaj przede wszystkim kładziemy nacisk na buty, co faktycznie spotkało się z bardzo pozytywnym oddźwiękiem ze strony naszych klientów. Bardzo wiele klientów jest naszymi stałymi klientami, ale cieszymy się również z tego, że ciągle zdobywamy, pozyskujemy nowych klientów, mamy klientów instytucjonalnych, to jest nasza mała ojczyzna, tak? Rynek swarzędzki, jak każdy inny rynek w miejscowościach, musi zdać sobie z tego sprawę, że jesteśmy tutaj dla ludzi i wspólnie tworzymy tą społeczność i musimy sobie dzięki temu pomagać. Wobec tego zawsze wszystkich zachęcam, jeżeli są tylko możliwości, żeby lokalnych przedsiębiorców wspomagać, to faktycznie idźmy do tego usługodawcy, który jest za rogiem, skorzystajmy i pomagajmy po prostu sobie nawzajem.
W tym sezonie nadal obowiązuje trend na long boba z mocno zaakcentowaną grzywkę, grzywką na Brigitte Bardot.
Czyli cały czas przesuwamy się w tym trendzie od dwóch lat, tylko on jest cały czas modyfikowany. Co do koloru, cały czas obowiązują popielate, chłodne brązy i blondy. Proste cięcia, klasyczne fryzury, choć mamy też klientki szalone, które potrafią z miesiąca na miesiąc zmienić trend zupełnie o sto osiemdziesiąt stopni. Cieszymy się, że większość klientów po pandemii do nas wróciła. Bali się na początku, ale widzą, że zachowujemy wszystkie normy, zachowujemy bezpieczeństwo i nadal przychodzą i coraz więcej ich jest. Od zawsze wyznaję taką zasadę wspierania się lokalnie. Cały remont przeprowadziliśmy wśród fachowców i e, hurtowni remontowych w Swarzędzu. Wszystko kupowaliśmy, wszystkie firmy były ze Swarzędza. I to pieniądz się obraca w tym samym miejscu, wraca do mnie. To jest najlepsza rzecz, która się może zdarzyć w naszym teraz w trudnych czasach.
Zepsuł Ci się komputer, buty wymagają naprawy, a zwierzę potrzebuje opieki medycznej? Szewc, informatyk i weterynarz chętnie Ci pomogą. Szybko i skutecznie.
Jesteśmy skupieni przede wszystkim na małych zwierzętach, czyli psy, koty, króliki, szczurki. Czasami się zdarzy jakiś ptak, wąż, ale to że zdecydowanie rzadziej. Dużych zwierząt typu świnie, krowy, konie to już raczej nie obsługujemy. Wykonujemy zabiegi takie podstawowe typu sterylizację, kastrację, ale robimy też jakieś pojedyncze złamania, korekty powiek, czyszczenia zębów, zabiegi na przewodzie pokarmowym typu tam, nie wiem, czy usuwanie jakichś zmian skórnych, guzów i tym podobnych. Obsługujemy głównie klientów z naszego tutaj regionu, chociaż zdarzają się też przy, przyjeżdżający z Poznania i z dalszych okolic, z wiosek gdzieś okolicznych.
Mój zakład funkcjonuje od dziewięćdziesiątego pierwszego roku, z tym, że nie tutaj w siedzibie, miałem w innym bloku, się przeniosłem w dwa tysiące szóstym tutaj. Usługi wykonuję, y, wszelkie usługi szewskie, niektóre usługi kaletnicze też, jak tam panie potrzebują torebkę naprawić, jeżeli potrafię, mogę, to zrobię też. Y, klucze dorabiam, klucze nie samochodowe, domowe, tylko klucze dorabiam. I oprócz tego sprzedaję drobiazgi takie potrzebne do, do, do pielęgnacji butów, do kluczy, takie rzeczy, wkładki, sznurowadła, no takie rzeczy, które są właściwie związane z, z moim zawodem, szewstwem. No owszem, mam stałych klientów, nawet już przez tyle lat to przychodzą dzieci tych ludzi, którzy przychodzili na początku, także mam bardzo dużo stałych klientów.
Oferujemy głównie serwis dla wszystkich naszych klientów, sprzedaż akcesorii do telefonów oraz komputerów. Zdecydowanie mamy starych, stałych klientów, którzy przychodzą do nas regularnie na naprawy i też robią zakupy. Nie? Staramy się więcej reklamować w internecie, żeby zgromadzić klientów z zewnątrz. No i musimy sobie jakoś radzić, nie? Nie jest łatwo, ale dajemy radę. No jest to na pewno dobra akcja w celu zatrzymania klientów, żeby mm, wspólnie tutaj sobie radzili z innymi przedsiębiorcami. Myślę, że to jest dobra akcja. Na pewno ma przyszłość dla naszego miasta.
Polecajcie siebie wzajemnie. Pokażcie, że nie tylko konkurencja się liczy, ale współdziałanie. Naklejki z logo akcji można odebrać w Urzędzie Miasta i Gminy w Swarzędzu w biurze obsługi klienta. Logo akcji do samodzielnego wydruku jest do pobrania z miejskiej strony internetowej. Znajdziecie tam także plakaty informacyjne, które również możecie wykorzystać. Informacja o naszej akcji została zamieszczona także na Facebooku. Zachęcamy do polubienia i udostępniania innym. Naszą akcją Lokalnie Solidarnie chcemy wesprzeć lokalne firmy, zarówno właścicieli sklepów, jak i usługodawców. Chcemy zachęcić mieszkańców, by kupowali i korzystali z usług lokalnych firm.